Odcinek trzydziesty trzeci Prosto z pieca otworzy Rogue Waters, czyli gra spod znaku pirackiej trupiej czachy. Dla fanów city builderów powiem o Settlements Rising, średniowiecznej symulacji zarządzania kolonią mieszkańców oraz o Diplomacy is Not Option. Nie zabraknie także czegoś dla miłośników symulacji i ekologii, bo na rynku pojawił się właśnie Recycling Center Simulator. Pozostając przy symulatorach, to początek przyszłego roku rozgrzeje e-rajdowców za sprawą Assetto Corsy Evo, a symulacji życia w Shire doświadczysz w Tales of the Shire, grze ze świata Władcy Pierścieni, która powinna pojawić się na rynku w marcu przyszłego roku. Ja jestem Adam, a ty oglądasz Prosto z pieca z najświeższymi, jeszcze ciepłymi informacjami ze świata gier. Rogue Waters to gra, w której wcielisz się w kapitana pirackiego okrętu i wyruszysz na pełne przygód wody przeklętego archipelagu. Nie będzie to jednak zwykła żegluga. Czekają cię turowe bitwy na morzu i lądzie, gdzie kluczem do sukcesu będzie sprytne wykorzystanie otoczenia i umiejętności twojej załogi. Zwerbuj więc awanturników i przekształć ich w prawdziwych wilków morskich, gotowych stawić czoła niebezpieczeństwom. A te czyhają na każdym kroku, od wrogich statków po legendarne morskie potwory, które możesz ujarzmić i wykorzystać w walce. Świat gry zmienia się z każdą rozgrywką, więc przygotuj się na nieustające wyzwania i odkrywanie nowych strategii. Rogue Waters to połączenie pirackiej przygody, taktycznej walki i elementów roguelite, które zapewni godziny emocjonującej rozgrywki. Gra ta miała swoją premierę trzydziestego września. Jej producentem jest Ice Code Games, zaś wydawcą Tripwire Presents. W Game Builder Tycoon stajesz na czele własnego studia deweloperskiego produkującym gry. Twoim celem jest tworzenie hitów, które podbiją rynek i zapewnią Ci sławę oraz bogactwo. Czeka Cię projektowanie gier od podstaw, wybór gatunku, grafiki, fabuły, mechaniki rozgrywki i wielu innych elementów. Będziesz zarządzać zespołem, zatrudniając i szkoląc pracowników o różnych specjalizacjach. Zadbasz o finanse firmy, ulepszając biuro i inwestując w nowe technologie. A to wszystko w obliczu konkurencji ze strony pięciu tysięcy innych firm, z którymi będziesz walczyć o uwagę graczy. Game Builder Tycoon to symulator biznesowy, który pozwoli Ci poznać tajniki branży gier i sprawdzić, czy potrafisz stworzyć prawdziwe hity. Powstał za sprawą E M Playhouse, wydawcą zaś jest Playway S A. Swoją premierę miał podobnie jak poprzednik ostatniego dnia września. Dwa dni później, czyli drugiego października, zadebiutował ciekawy symulator pod tytułem Recycling Center Simulator, w którym wcielisz się w przedsiębiorcę budującego imperium recyklingowe od podstaw. Twoim zadaniem jest zarządzanie całym procesem przetwarzania odpadów, od skupowania surowców od mieszkańców po produkcję nowych, bardziej wartościowych produktów. Gra oferuje realistyczny widok z pierwszej osoby, dzięki czemu możesz sam wsiąść za kierownicę śmieciarki i poznać tajniki branży recyklingowej. Czeka cię negocjowanie cen z klientami, zbieranie odpadów z różnych miejsc, sortowanie surowców i uruchamianie linii produkcyjnych. W miarę rozwoju Twojej firmy będziesz mógł inwestować w ulepszenia fabryki, zwiększając jej wydajność i rozszerzając ofertę produktów. Gra została wydana również za sprawą polskiego wydawcy Playway S A, a stworzyło ją tureckie studio Balash Games.
Tego samego dnia co Recycling Center Simulator, czyli drugiego października, swoją premierę miał Settlements Rising. Jest to symulator budowy miasta i zarządzania kolonią, który przenosi cię w czasy średniowiecza. Gra oferuje niezwykłą głębię rozgrywki, dając ci kontrolę nad dziesiątkami zawodów i zasobów. Każdy mieszkaniec twojej osady ma swoje potrzeby, cykl życia, a nawet osobowość. Możesz śledzić ich codzienne czynności, zarządzać produkcją, handlem i zasobami, a także bronić swojej wioski przed najazdami. W Settlements Rising nic nie dzieje się automatycznie. Musisz dbać o to, by twoi mieszkańcy byli najedzeni, zdrowi i mieli gdzie mieszkać. Przydzielasz im pracę w jednym z ponad trzydziestu pięciu zawodów, od rolnika po kowala, i dbasz o to, by mieli dostęp do niezbędnych narzędzi i surowców. Możesz handlować z innymi osadami, wysyłać ekspedycje w poszukiwaniu skarbów, a także budować mury i wieże obronne, by chronić swoją kolonię przed wrogami. Gra oferuje również elementy losowości dzięki kartom rozwoju, które możesz wykorzystać, by zyskiwać premie i ulepszenia. Settlements Rising to wymagająca, ale satysfakcjonująca gra, która pozwoli Ci poczuć się jak prawdziwy władca średniowiecznej osady. Producentem i wydawcą tytułu jest The Catalyst Crew. Diplomacy is Not an Option to gra strategiczna czasu rzeczywistego z elementami fantasy, w której wcielasz się w lorda rzuconego w wir wojny. Twój król, bardziej zainteresowany hucznymi ucztami niż rządzeniem, wysyła cię na dalekie ziemie w poszukiwaniu złota, by zasilić pusty skarbiec. Tymczasem w kraju wybucha bunt chłopów, a ty musisz stawić czoła zarówno zagrożeniu zewnętrznemu, jak i wewnętrznemu. Gra oferuje dynamiczną walkę na dużą skalę, w której dowodzisz tysiącami jednostek, od włóczników i rycerzy po machiny oblężnicze. Musisz budować mury, bronić zamku i opanować sztukę zarządzania zasobami, by zapewnić swojej armii wyżywienie i sprzęt. Nie obędzie się bez magii, możesz ją wykorzystywać, by wzywać potężne czary i stwory, które pomogą ci w walce. Diplomacy is not option to nie tylko bezpardonowa rzeź. Musisz również dbać o swoich poddanych, zapewniając im schronienie, lekarstwa i pożywienie. Zaniedbanie tych obowiązków może doprowadzić do rozprzestrzenienia się zarazy i osłabienia twoich sił. Gra oferuje różne tryby rozgrywki, w tym kampanię fabularną, tryb nieskończony i wyzwania, dzięki czemu możesz cieszyć się rozgrywką na długo po ukończeniu głównego wątku. Producentem i wydawcą Diplomacy is Not an Option jest Door czterysta siedem. Swoją premierę gra miała w piątek czwartego października. I to była ostatnia premiera tego odcinka. Już zapraszam do karty społeczności, gdzie możesz wybrać, która z tych gier twoim zdaniem jest najlepsza. Zapraszam do zabawy. A to, co przed nami, rozpocznę od listopadowej zapowiedzi The Precinct, gdzie wcielasz się w młodego policjanta Nicka Cordella juniora, który rozpoczyna swoją karierę w policyjnym departamencie miasta Averno. Czeka cię praca na pierwszej linii frontu w walce z przestępczością, od interwencji w sprawach drobnych wykroczeń po wyścigi za groźnymi przestępcami. Akcja gry toczy się w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku, a miasto Averno przypomina mroczne i niebezpieczne miejsca znane z klasycznych amerykańskich filmów gangsterskich. Gra oferuje otwarty świat, w którym możesz swobodnie patrolować ulice, reagować na zgłoszenia i ścigać przestępców. Do twojej dyspozycji oddano radiowozy, helikoptery i broń palną. Możesz również liczyć na wsparcie innych policjantów, którzy pomogą ci w trudnych sytuacjach. The Precinct to nie tylko dynamiczna akcja, ale również ciekawa fabuła, w której musisz rozwikłać zagadkę śmierci swojego ojca, który zginął na służbie.
Jeśli lubisz gry policyjne z elementami akcji i detektywistycznymi, The Precinct z pewnością przypadnie Ci do gustu. Dokładna data premiery nie jest jeszcze znana, ale według portalu gry online kropka p l będzie to listopad bieżącego roku. Producentem jest Fire Tree Games Limited, zaś wydawcą Kwalee. Początek przyszłego roku rozgrzeje emocje niejednego fana e-wyścigów. Na szesnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku zaplanowana jest premiera Assetto Corsa EVO. Jest to nowa odsłona popularnego symulatora wyścigów, który ma na celu zrewolucjonizować realizm i wrażenia z jazdy. Gracze będą mieli do dyspozycji szeroki wybór samochodów z różnych epok, od klasyków po nowoczesne hipersamochody, wiernie odwzorowanych zarówno pod względem wyglądu, jak i osiągów. Twórcy gry Kunos Simulazioni skupili się na jeszcze większym realizmie, wprowadzając nowy silnik graficzny, który zapewnia fotorealistyczną oprawę wizualną. Dodatkowo gra oferuje wsparcie dla wirtualnej rzeczywistości i konfiguracji z trzema monitorami, co pozwoli graczom jeszcze bardziej zanurzyć się w świecie wyścigów. Udoskonalony model fizyki uwzględnia zmienne warunki pogodowe, co ma wpływ na zachowanie pojazdów na torze. Assetto Corsa EVO to prawdziwa gratka dla fanów motoryzacji i symulatorów wyścigów, którzy oczekują najwyższego poziomu realizmu i imersji. Wydawcą tytułu jest five hundred and five Games. Tales of the Shire to gra, która pozwala Ci przenieść się do sielskiego Shire, znanego z kart powieści pod tytułem Hobbit czy Władca Pierścieni autorstwa Tolkiena. Wcielasz się w hobbita, który właśnie wprowadza się do uroczej wioski nad wodą. Twoim zadaniem jest pomóc miejscowej społeczności w rozwoju osady i stworzeniu prawdziwie hobbickiej sielanki. Gra oferuje szeroki wachlarz aktywności. Możesz urządzić swoją norkę według własnego gustu, uprawiać ogród, gotować smaczne posiłki, łowić ryby w krystalicznie czystych stawach, zbierać owoce leśne i zioła, a nawet handlować z sąsiadami. Ważnym elementem gry jest również pielęgnowanie więzi z innymi hobbitami. Możesz zapraszać ich na obiady, brać udział w lokalnych wydarzeniach i pomagać im w codziennych sprawach. Tales of the Shire to gra pełna uroku i magii, która pozwala Ci zanurzyć się w świecie Tolkiena i poczuć się jak prawdziwy hobbit. Czeka na Ciebie relaksująca rozgrywka, malownicze krajobrazy i niezapomniane przygody w krainie Shire. Jeśli lubisz takie klimaty, to na Tales of the Shire musisz poczekać do dwudziestego piątego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Gra jest stworzona przez Weta Workshop, a wydawcą jest Private Division. Aktualizacja V jeden kropka jeden B czternaście do gry Seven Days to Die to ogromna ilość zmian i ulepszeń, które z pewnością ucieszą fanów tej popularnej produkcji. Choć na pierwszy plan wysuwają się zmiany w mechanice skradania, twórcy nie zapomnieli o innych aspektach rozgrywki, dbając o optymalizację, poprawki błędów i drobne usprawnienia. Wracając jednak do skradania, jej mechanika stała się bardziej intuicyjna i satysfakcjonująca. Wprowadzono nowy wskaźnik wykrywalności, który w czytelny sposób informuje gracza o poziomie zagrożenia. Zielony kolor oznacza, że jesteśmy bezpieczni. Żółty sygnalizuje, że wrogowie są w pobliżu i mogą nas zauważyć.
Zmiany w balansie sprawiają, że ruch gracza ma mniejszy wpływ na wykrywalność, co pozwala na bardziej swobodne poruszanie się w ukryciu. Twórcy poświęcili też sporo uwagi optymalizacji gry, co powinno przełożyć się na płynniejszą rozgrywkę, szczególnie na słabszych komputerach. Wprowadzono również szereg poprawek błędów zgłaszanych przez społeczność, eliminując problemy z kolizjami, animacjami, zadaniami i interfejsem. Aktualizacja V jeden kropka jeden B czternaście to także szereg mniejszych zmian. Wprowadzono nowe dźwięki i animacje dla interakcji z przedmiotami, ulepszono efekty wizualne niektórych broni i zwiększono wytrzymałość pojazdów. Dodatkowo gracze mogą teraz korzystać z nowych prefabrykatów budynków i lokacji, co wprowadza do świata gry więcej różnorodności. A teraz zapraszam na szybki przelot przez najciekawsze moim zdaniem promocje na Steam. Na Epic Games Store tym razem do zgarnięcia jest Bear and Breakfast. Jest to relaksująca gra przygodowa z elementami zarządzania, w której wcielasz się w misia o imieniu Hank, który postanawia stworzyć pensjonat w lesie. Wraz z przyjaciółmi odnawia starą chatkę i zamienia ją w przytulne miejsce noclegowe dla turystów. W miarę rozwoju twojego biznesu będziesz mógł rozbudowywać pensjonat, dodając nowe pokoje, łazienki, salony i inne pomieszczenia. Każdy pokój możesz urządzić według własnego gustu, wybierając meble, dekoracje i wyposażenie. Aby przyciągnąć gości i utrzymać dobrą reputację, musisz dbać o ich zadowolenie, oferując im komfortowe warunki i smaczne posiłki. Oprócz zarządzania pensjonatem, gra oferuje również ciekawą fabułę z elementami tajemnicy. Hank będzie odkrywał sekrety lasu i spotykał różne postacie, z których niektóre okażą się pomocne, a inne wręcz przeciwne. Bear and Breakfast to gra pełna uroku i humoru, która pozwala Ci odpocząć i zanurzyć się w świecie przyjaznych misiów i leśnych przygód. Jeśli ta gra Ci się spodobała, to możesz ją przypisać bezpłatnie do swojego konta na Epiku jeszcze do czwartku dziesiątego października do godziny siedemnastej. Czas na wyniki trzydziestego pierwszego notowania na premierę tygodnia zamykającego wrześniowe głosowania. czterdzieści dwa procent głosów spośród oddanych dwudziestu czterech było na City Bus Manager D L C Holiday Resort and Sightseeing Buses. I to właśnie ten dodatek powalczy o miano premiery miesiąca. I właśnie to głosowanie i to z premierami tego odcinka już powinny być w zakładce społeczności. I to by było na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny, który już za tydzień, oczywiście na kanale Simulation Games Geek. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!